No dzień dobry bardzo, witam w kolejnym vlogu. Mamy piękny, słoneczny dzień. Słuchajcie, ja odliczam dni do weekendu, bo zrobiliśmy sobie po weekendzie dwa dni urlopu, jedenasty jest wolny i mamy naprawdę długi weekend. Także jestem mega podekscytowana. Ja mam tutaj jeszcze kawkę. I słuchajcie, teoretycznie nic się u nas ostatnio nie dzieje, ale trochę się dzieje. Dzisiaj idę znowu do dentysty. No tak, no podjęłam się tego, zresztą tak jak Wam mówiłam, dzisiaj będzie mniej przyjemna wizyta, ponieważ będzie dzisiaj lekarz stomatolog i obstawiam, że będzie kuj kuj i będzie borowanie i nawet jeszcze nie chcę o tym myśleć, no ale dlatego też jestem właśnie teraz już ogarnięta, bo zazwyczaj to wiecie, no nie, nie powiem, żebym jakoś nadużywała tego makijażu, ale tak, już dzisiaj jestem ogarnięta. Słuchajcie, czeka nas przemiły czas. A, jeszcze właśnie. Tutaj stoi, żebym pamiętała, pokazywałam Wam, że piję ten kolagen, że będę pić ten kolagen, że dopiero mi przyszedł. No więc właśnie piję ten kolagen. No oczywiście, że efektów jeszcze nie widzę, więc absolutnie tutaj nie zamierzam mówić o efektach, ale o smaku. Czy tutaj coś widać teraz? Tak wygląda buteleczka. Jest taka mała, szklana, zakręcana i powiem Wam szczerze, że jego smak... <laughs> Okej, czuć jakąś taką brzoskwinię, trochę jabłko, bo ja tutaj czytałam właśnie, że jest koncentrat e, soku jabłkowego, koncentrat soku cytrynowego, naturalny aromat brzoskwiniowy. No jest okej, jest do przejścia, ale ja mam po prostu jakąś taką bogatą wyobraźnię, że ja sobie wyobrażam, że piję czystą żelatynę. No bez sensu totalnie, ale wszystko jest do przeżycia, bez problemu wchodzi, właśnie takie zimne. Teraz widzę, że butelka trochę zaparowała, bo wyjęłam z lodówki, bo siedzę tutaj przy komputerze, żeby, wiecie, pamiętać, żeby zażyć ten kolagen, bo staram się go brać codziennie rano. Chcę sobie, wiecie, wyrobić taką rutynę, kiedy go biorę, żeby, bo później to się dzień różnie toczy, więc, yy, więc yy, wolę pamiętać o tym rano. I słuchajcie, czekają nas ekscytujące momenty, poza dentystą oczywiście, ponieważ wyjeżdżamy na weekend, ale wyjeżdżamy z Bułką. To będzie pierwszy wyjazd Bułki. Bułka jedzie do babci, pozna pieska, pozna kotka. Jestem mega podekscytowana, trochę się na początku obawialiśmy, ale z drugiej strony, wiecie, ja trochę taka matka wariatka się tak zastanawiałam, Boże, a co będzie, może ona jest niegotowa, będzie przestraszona, to nowe miejsce, na co pierwszy raz w życiu mój chłopak Powiedział tak, moim zdaniem szalenie jak na niego, że no słuchaj, jak jej nie weźmiemy, jak ona tego nie zobaczy, jak my nie zobaczymy, jak ona się zachowuje, to się nie dowiemy. Prędzej czy później będziemy i tak się zawsze będziemy się zastanawiać, a prędzej czy później i tak trzeba będzie to zrobić, żeby zobaczyć, jak ona to zniesie. Także słuchajcie, w weekend Bułka będzie podróżniczką. Także mam nadzieję, że podróż zniesie dobrze, bo powiem Wam szczerze, że do momentu, w którym nie woziliśmy jej ciągle na te badania, operacje, zdjęcie szwów, to ona się nie bała transportera, ale teraz transporter jedynie kojarzy jej się z czymś nieprzyjemnym, więc, więc proszę trzymać za nas kciuki, szczególnie za drogę, bo ona lubi sobie właśnie te kilka ostatnich podróży, lubiła sobie popłakać ze względu na to, że myślała, że jedzie do lekarza, więc cóż mogę powiedzieć, szykuje się ciekawa droga i szykuje się naprawdę ciekawy weekend, bo jeszcze w weekend y, jedziemy z tortem, ponieważ moja mama ma urodziny. E, dzisiaj właśnie po tym dentyście, po pracy, po wszystkim e, idę na zakupy na tort. Może też uda mi się kupić jeszcze jakąś kartkę urodzinową. E, no ale właśnie mam tu, tutaj taką zagwozdkę. Na pewno robię czekoladowy biszkopt, ale jeszcze nie do końca zdecydowałam, jak chcę, żeby wyglądał ten tort. E, wydaje mi się, że będzie biały, ale też nie jestem do końca pewna. Wszystko robię w domu, w sensie piekę biszkopt w domu, przekładam go, ale jedzie w rancie i dopiero u mamy, ponieważ mama też ma taki sam mikser jak ja, dopiero u mamy będę robić, wiecie, ten, ten krem do tynkowania. No wezmę, niestety mam tylko różowy i złoty barwnik, więc wezmę te dwa barwniki, ale zastanawiam się, mam złotą podstawkę i zastanawiam się, czy nie zrobić całego białego tortu. I ponieważ w środku będzie ciemny z malinami i właśnie czy na górze nie zrobić jakichś takich małych bezików białych i ewentualnie kupić jeszcze jakieś słodycze w białym kolorze, bo tak jakoś stwierdziłam, że może taki jasny byłby fajny. Początkowo chciałam taki ombre z różem, ale moja mama nie lubi różu, zresztą mój chłopak mówi, no nie no, różowy nie dla twojej mamy, więc, więc będzie biały. I właśnie nie wiem, jak go tam na górze, wiecie, udekoruję. Może, mam nadzieję, że uda mi się pokazać Wam jakiś fragment, no bo wiecie, ja jak jestem u mamy, to raczej nie nagrywam, chyba że właśnie jakieś takie totalne urywki. No, także szykują się ekscytujące chwile, yy, bułka podróżniczka, także słuchajcie, jedziemy z kuwetą, jedziemy z transporterem, jedziemy z tortem, także śmieję się, że brakuje nam przyczepki, yy, ale myślę, że to będzie fajny czas, na pewno będą przygody. Bułka też pierwszy raz będzie miała styczność z pieskami. Chociaż wiecie, w lecznicy była w transporterze i patrzyła na takiego wielkiego haskiego, haskiego czy wilka, już nie pamiętam, chłopak mi opowiadał, bo ja z nią nie wchodziłam, no to po prostu na niego, wiecie, patrzyła. No ale tutaj będzie, no nie wiem, no nie chcę się nakręcać, ale, ale jestem podekscytowana i, i trochę się obawiam, ale bardziej jednak ekscytacja przemawia, właśnie na nią patrzę. I mam nadzieję, że będzie zadowolona, że trochę czasu minie i będzie się z pieskiem bawić, bo jeden na pewno będzie chciał się z nią bawić, także No dobra, dobra, to tak tytułem wstępu gadam <laughs> sześć minut. Chciałam tylko się przywitać i powiedzieć, że zapraszam na dzisiejszego vloga.
A na drugie śniadanie, proszę Państwa, mamy ciasto marchewkowe z mąką pełnoziarnistą, więc można jeść.
No powiem Wam, że jestem totalnie niepocieszona. Wróciliśmy właśnie z Carrefoura e, i nie mam zupełnie pomysłu, jak ozdobić ten tort. E, w ogóle nie było ładnych świeczek. Myślałam, że będą topery, wiecie, z jakieś, jakimiś fajnymi złotymi napisami. Tego też nie było i po prostu wymyśliłam, że na górze będzie... Aha, bo wypełnienie to będzie bita śmietana, mrożone maliny i takie herbatniki maślane. No i pomyślałam, że górę jakoś przyozdobię Oreo, Raffaello. Ten lion biały może fajnie w przekroju wyglądać. Rizersy, bo to też będzie się tak kolorystycznie zgrywało. I te gwiazdki mogą być spoko opcją na, wiecie, takie wykończenie. Myślę, że też tą yy, masą do tynkowania zrobię takie małe beziki na górze. E, no i co? I mam nadzieję, że to jakoś będzie wyglądało, bo powiem Wam szczerze, że pierwszy raz jestem nieusatysfakcjonowana i to nie jest kwestia tego, że nie mam pomysłu, tylko no nie zdążyłam na przykład zamówić tego topera, moja wina, no ale nic. Będzie jak będzie, mam nadzieję, że wyjdzie wszystko ok i mam nadzieję, że najważniejsze, tort będzie pyszny.
Przyniosłam już mikser i zabieram się za robienie biszkoptu. Tym razem...
Przyniosłaś?
Został mi przyniesiony mikser i zabieram się za robienie biszkoptu i tym razem czeka mnie małe wyzwanie, bo będę robiła biszkopt kakaowy, także mam nadzieję, że nic mi nie klapnie i to nie jest, wiecie, większe ryzyko, ale zabieramy się za robotę. No powiem Wam, że biszkopt jest super ubity, ale jestem pełna obaw co do tego ciasta, dlatego że ono jest dużo cięższe. Nie wiem, czy to przez kakao, kurde, ale mam wrażenie, mm, mam wrażenie, mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. Wkładam do piekarnika i chyba idę na po prostu zdrowaśkę jedną, <laughs> żeby to wszystko wyszło.
Muszę Wam coś powiedzieć. Przed chwilą nagrywałam Wam, że to ciasto... <laughs> że to ciasto jest ciężkie, jakieś takie suche, twarde i słuchajcie, całkiem możliwe, bo nie dałam żółtek. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale raczej będę za chwilę robić drugie.
Brawo. Fajnie? Fajnie.
Zrobiłam sobie kawę, powiedzmy na uspokojenie. W tle widzicie bałagan, bo tornado przeszło z emocji, ale nieważne, słuchajcie, robię drugi biszkopt. Yy, człowiek uczy się na błędach, tym razem może dodam żółtka, a ten wykorzystam na coś ekstra i mam nadzieję, że Wam to pokażę, ale to za jakiś czas, bo dowiedziałam się, że biszkopty można mrozić, yy, więc zrobię coś naprawdę prze, prze, prze fajnego, ale na razie jeszcze o tym nie mogę mówić. Yy, no, ale myślę, że będzie, będzie fajne, będzie dobre i z chęcią Wam pokażę i że wyjdzie ładne. Także co, no tyle w tym temacie. Pierwszy tort nie wyszedł, a drugi tort się zobaczy. Noc jest długa, więc działamy.
Przyszłam do sypialni z Wami pogadać, bo naszły mnie takie przemyślenia, bo przecież oczywiście w całym domu leci bardzo ważny mecz, a jak leci bardzo ważny mecz, to wszyscy muszą być cicho, nawet bułka nie może miauczyć. Eee, słuchajcie, naszły mnie takie przemyślenia, w ogóle pięknie mi twarz podświetla na czerwono. Wybaczycie mi to. Naszło mnie na takie przemyślenia znowu, że słuchajcie, ja mam dzisiaj dzień, ja nie wiem, o co chodzi. Najpierw tak, znaczy nie będę Wam podawać chronologicznie, ale tak. Upiekłam biszkopt bez żółtek. No dobra, teraz drugi w piekarniku jest już... Pokażę Wam zaraz różnicę, jaka jest pomiędzy nimi. E, dentysta, byłam dzisiaj u dentysty. Oczywiście, że zapłaciłam jak za mokre zboże. I mam chyba pięć zębów do naprawy, w sensie y, tam dwa do leczenia, a w trzech chyba trzeba wymienić y, no to uszczelnienie, czy jak ona tam, ta pani doktor mówiła. Więc y, domyślacie, że to nie jest zbyt korzystna sytuacja. Raz, że ból, dwa, że dojazd tam, a trzy, że pieniądze na dentystę idą masakrycznie. No ale lepiej to zrobić teraz. I teraz jeszcze jest kwestia taka, że nagrywałam właśnie Wam, mm, jak robię tort. I słuchajcie, karta pamięci mi się zepsuła. W sensie to jest tak, że ona trochę działa, trochę nie działa i co chwilę wyskakuje mi błąd karty pamięciowej. E, Ja nie wiem, o co dzisiaj chodzi. I zobaczcie, i to są takie małe rzeczy, teoretycznie małe rzeczy, takie małe szpileczki, a ja mam dzisiaj tak dobry humor, taką energię, że wiecie, biszkopt trzeba zrobić, no dobra, trudno, do dentysty, no trudno. Tak samo z tą kartą pamięci, mam drugą. Także nie wiem, co mi dzisiaj jest, mam mega energię. Nawet dzisiaj widziałam się na Skype'ie z przyjaciółką i mówiła, że Boże, ile ty kaw wypiłaś, no po prostu zagadałam ją, ale ja czasami mam tak, że mam totalny zjazd, a czasami mam taką energię, że wiecie, rozwalam wszystko. I dzisiaj właśnie mam taką drugą, chociaż tak sobie pomyślę, zaraz sobie tak pomyślałam, z czego ty się głupia cieszysz? No ale nieważne, ja zawsze mówię, że trzeba się cieszyć z małych rzeczy i starać się y, odnaleźć pozytywy nawet w takich może niekoniecznie dobrych sprawach.
No ale słuchajcie, jeszcze chciałam powiedzieć, że nadal nie mam paznokci i w ogóle jest mi z tym bardzo dobrze. Znaczy wiecie, gdyby ktoś mi powiedział, że mi zrobi paznokcie, to ja bardzo chętnie, ale samej w ogóle mi się jakoś nie chce, nie czuję potrzeby, to są takie teraz golaski, jestem teraz taka mega naturalna. Także to tyle Wam chciałam powiedzieć. E, zaraz pokażę Wam, <laughs> jaka jest różnica. W ogóle wiecie co, to też mnie zaskoczyło, bo nie wiem, czy Wy jecie surowe ciasto, w sensie próbujecie, jak ono smakuje, bo ja zawsze i nie mam z tym problemu i jak mojemu chłopakowi zaniosłam do spróbowania, to narobił po prostu rabanu, że przecież to jest surowe ciasto i tego się nie je. No ale... O, o, poczekajcie, córka przyszła. Chodź, kochanie. Chodź, też już nie możesz tego meczu znieść, tak? No chodź, chodź, ponagrywamy razem. Eee, właśnie narobił rabanu, że to jest przecież surowe ciasto, tego się nie je, bla, bla, bla i tak dalej. I słuchajcie, ja nie o tym. I spróbowałam tego jednego ciasta bez żółtek i spróbowałam tego drugiego z żółtkami i okej, rozumiem, że konsystencja mogła się zmienić, natomiast smak tego ciasta był totalnie inny, także jestem w ogromnym szoku i jaka jest różnica. Chociaż tam to też jest dobre, ja nie mówię, że ono nie jest dobre, tylko są totalnie inne, także takie ciekawostki Wam tutaj zapodaję. Pamiętajcie o żółtkach, jak robicie biszkopt, bo ja nie wiem, poszłam chyba jakimś schematem bezy. No ale dobra, zaraz Wam pokażę, jaka jest różnica w tych ciastach i słuchajcie, takie to ze mną przygody. Ja się śmieję, nie mogę teraz tego mamie powiedzieć, bo to wiecie, jest tort dla niej i jakby no powiem po fakcie, ale ja zawsze jak jadę do mamy, słuchajcie, my zawsze jak się widzimy, mamy jakieś przygody. Naprawdę, zawsze coś się dzieje i już to już jest tradycja, że jak ja przyjeżdżam, to mama mówi, że ciekawe co tym razem się będzie działo, także zaczyna się już kilka dni wcześniej, piekę biszkopt i nie dodaję żółtek.
Proszę bardzo, kolacja na dzisiaj i zaraz pokażę Wam te biszkopty, o których mówiłam.
No i proszę bardzo, zgadnijcie, który jest który. Przypominam, że składniki są te same, tutaj tylko jest jeszcze pięć żółtek, także jak widzicie, drugi wyszedł. Jestem zadowolona, że udało się, że obyło się bez piętnastej wpadki, także tym optymistycznym akcentem i pięknym biszkoptem i mniej pięknym biszkoptem <laughs> kończę dzisiejszy filmik i widzimy się w następnych. Pa!